Trochę wczoraj była chujnia, Arek, że cię wyjebało, bo kurwa były te zombiaki takie kurwa, żeśmy zbierali.
Wiem, stary. Znaczy, co ciekawe, ty mi znikłeś, a ja zbierałem, nie?
Aha, no no.
Dobra, jestem.
Przestań się na mnie gapić.
Na tej zasadzie. E, dobra, od, oddajemy tą misję, cwaniaka?
Tak, tak, no to szkoda już czasu.
Co tu się stało?
Ej, słuchajcie, ale jak do, dołączyliście i zacząłem nagrywać, o połowę mi klatki spadły.
Mm.
Co jest grane?
Aiden, co tam dla mnie masz?
Znalazłem te filtry.
No, okej. Może dupy nie urywają, ale opchnę je z zyskiem.
A to butelka koniaku i pudełko cygar.
I o to właśnie chodzi. <laughs> Widzisz? Wiedziałem, że w tej bazie wojskowej będzie coś cennego. Widzisz, Urban? Mam nosa do dobrego towaru. <laughs> Nie ma chuja we wsi. A propos chujów, co z Hubertem? Pogrywał sobie ze mną?
Ech, Hubert złamał nogę, ale zdobyłem towary za niego.
Ja tam nie wpierdalamy chuja.
Przydałby mu się lekarz, albo przynajmniej ktoś, kto by do niego zaglądał.
Hubi jest fajny.
Mhm, zdecydowanie przyda mu się lekarz.
O czym ty mówisz?
Gdyby kuska nie skakała...
To by wpierdol nie dostała. Guten Tag.
Co? Ten psychol robi dla ciebie?
Cóż, zawsze warto jest mieć plan B.
Chciałeś mnie zabić?
Mm-mm.
Uff, kto mówi o zabijaniu? Kazałem Klausowi zdobyć łup. On czasami bywa nadgorliwy.
Ty dupku!
No to Klaus już... Klaus nie żyje.
Nie dąsaj się.
On też.
Klaus też nie ma pretensji, że załatwiłeś jego kumpli.
Nie.
Selekcja naturalna. Okazałeś się od nich lepszy.
A spaliłem ich, kurwa.
Przydałeś się do czegoś. Nie wiedziałem, jak dotrzeć do Huberta, póki się nie zjawiłeś. Poczekałem, aż się zmyjesz i sam go odwiedziłem.
O kurwa. To już
O!
Co mu zrobiłeś?
chujowy chuj.
Strasznie bolała go ta złamana noga, więc złamałem drugą, dla równowagi.
O kurwa.
Tak się kończą próby wyruchania cwaniaka.
Naprawdę cię pojebało?
<laughs>
Nie ma się co przez to łamać.
Duralex, sed lex. Żyjemy w bezwzględnych czasach i takie też musi być prawo.
On już dostał nauczkę. Powiedział, że to się nie powtórzy.
Co? A skąd ta pewność? Wiesz, ile osób chujowy Hubi puścił kantem? Osób, które też próbują przeżyć? Mają rodziny do wykarmienia.
Od dawna prosił się o kłopoty. Dostał to, na co zasłużył. I już nikogo więcej nie oszuka.
O, chyba ciasto wpierdolę.
Pamiętaj, zasady to zasady. Gdy wali się świat, potrzebujemy ich jeszcze bardziej. Bez nich bylibyśmy tylko chmarą szczurów.
To nazywasz przestrzeganiem zasad? Twoich zasad? Nie ujdzie ci to na sucho. Karl się o wszystkim dowie.
Karl? Nie odważy się mnie tknąć. Zbyt dużo o nim wiem. Wiem zbyt dużo o wszystkich. Nawet Lukas się ze mną liczył.
Kto według ciebie go zabił? Barney? Sophie?
Twoja stara.
Barney i Sophie to tylko para dzieciaków bawiących się w zbyt dużej piaskownicy. Choć to prawda, że są zdrowo jebnięci. Nie wiadomo, co im może strzelić do łbów. Wiem jedno. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Dzięki za troskę, ale obejdę się bez niej.
Od początku widziałem w tobie potencjał.
No ja też tak czuję, że mogę dla ciebie pracować i zabijać naokoło ludzi.
Ale musiałem sprawdzić, z kim naprawdę mam do czynienia.
<clears throat> Jak wypadłem?
I jak wypadłem?
Mm, jesteś wyjątkowy, ale musisz się jeszcze dużo nauczyć. Ściemniałeś mi na temat Hubiego. Aiden, Aiden, Aiden. To nie jest miejsce dla świętych. Może dla męczenników, jeśli dasz się zabić.
Przynajmniej będę miał czyste sumienie.
Czyste sumienie. Wunderbar.
Tu nikt nie ma czystego sumienia. I skoro jeszcze żyjesz, ty pewnie też, prawda? Co masz na sumieniu, pielgrzymie? Przed czym uciekasz?
Następnym <laughs> razem znajdź sobie innego frajera.
Charakterny, to lubię. Jeszcze się spotkamy.
Tamtego musimy zabić!
No, Hubiego trzeba odwiedzić.
Po co?
Trzeba mu naprawić nogi.
Maz... Ale co, odciąć?
No nie wiem, kurwa.
Nie no, wyrwać z korzeniami.
Dobra, poczekajcie, wybiorę kolejną misję, tylko nie wyzwanie.
A, dobre.
Dobra, mamy. Tabulatory wciskać.
Znajdź Marka, dostawcę wody.
Tak jest.
No dobra, zapierdolę.
Znajdź Stefana, dostawcę wody.
No ale kurwa chujowo mi ta gra działa teraz przy nagrywaniu.
Serio?
Co jest kurwa zjebane?
Gdzie jest Stefan?
O, teraz lepiej.
Tam, na wprost. Tak.
To jest bliżej, bo jest dwóch, tak?
Do jedynki na początku idziemy. Rozumiem, że to jest tak robione.
Mam umiejkę, no ale to za chwilę.
O.
Biegniecie, chłopy?
No ja?
Jojo. Ja nie mogę doczekać, kiedy skończymy grać, bo ten bios mnie jara.
<laughs> Już się dotykasz, jo?
No ja, ja, ja no, no kurwa, ja pierdolę, na sto procent masz rację.
Mm.
Wiesz, sam to wiem, kurwa, no, bo tak jest, nie?
No, ale to tak jak powiedziałeś, szewc, nie?
No.
Byś miał cudzy komputer, od razu byś na to wpadł, nie?
A ja?
Wpadł, tak, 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 kurwa, ci powiem tak, nie?
No. <laughs> Ile ja kurwa dziennie biosów robię, to się w pale kurwa nie, nie, nie mieści.
Ja mam to w dupie, bo za mnie Arek robi.
Jo. Ktoś mówił sio, sio, sio. Gdzie to mówił sio, sio, sio?
Na dole gdzieś coś. Tam jest sześćdziesiąt metrów.
<gasps> Arek!
Nie.
Co?
Arek! Widzisz to? Widzisz to?
Mam monetę tylko, no widzę. O, monetę rzuciłem. No rzucaj.
Ja ci coś pokażę, co? Chcesz zobaczyć? Patrz.
Trafiłeś?
No.
Tutaj jest, chodźcie, potrzebni są wszyscy gracze. Chodźcie, chłopaki, u góry.
Biegnę, ale Dawid chciał wysadzić coś.
A chodźcie, bo tu jest coś, kurwa, chłopaczek.
Cicho. Cichaj.
Zrób, rozmawiaj.
Rozmawiam.
Wróg jest w pobliżu. O, dobra, udało się. <clears throat>
Hej, mały, gdzie masz rodziców?
Nie jestem mały.
Okej, dobrze. Co tu robisz sam?
Mam tu ważną misję.
O, misję, tak? Zdradzisz, co to za misja?
Jest oczywiście tajna. Ściśle tajna. Nic ze mnie nie wyciągniesz.
A jeśli zaoferuję ci pomoc?
Nie potrzebuję pomocy. Ale jeśli już musisz wiedzieć, zdobywam jedzenie dla rodziców. Robię to prawie codziennie.
Brzmi niebezpiecznie. Rodzice nie mogli z tobą przyjść?
Nie? Serio, to nic wielkiego. Dam radę.
Dawid?
Zawsze daję radę.
A kompresja może być
No.
Słuchaj, jesteś bardzo odważny, ale chciałbym ci pomóc.
uzależniona od tego, że jestem hostem i do tego nagrywam? Bo to im więcej was jest,
Tak.
Właściwie to
Tak.
tym mniej klatek osiągam, stary.
miałbym dla ciebie zlecenie.
Tak, może być.
Kurde, mogę nawet zapłacić!
Kurwa.
Wchodzisz w to?
Ze stu dwudziestu robi mi się sześćdziesiąt, to boli.
Mam pracować dla dzieci. Dlaczego nie? Słucham pańskich poleceń.
Jest taki sklep na West Horizon Lane, na granicy skażonej strefy. Pakowałem tam jedzenie do plecaków i właśnie wtedy napadły mnie te gnojki. Jak przyniesiesz mi te plecaki, to dam ci super broń. Broń mojego ojca.
Czyli chodzi o jedzenie dla twoich rodziców.
Dokładnie tak. Możesz nam je przynieść do domu. Mieszkamy na skraju skażonej strefy. Tylko tam rodzice są bezpieczni.
Hmm, najlepiej byłoby pójść nocą, kiedy nie będzie tam zarażony.
Pewnie, jak uważasz, wiesz lepiej.
Ale czemu?
Ale zrobisz to, prawda?
Nie.
A, niczego nie obiecuję. Zobaczymy.
Och, no dobra. Cóż, mam nadzieję, że ci się uda. Powodzenia!
dwadzieścia pompek.
Mhm. No chuj. To co, zabijamy te zombiaki na dole, czy co chcecie?
No teraz to już nie, bo jakby tamte przyszły, te szybkie, to byśmy mieli te.
Nie, biegniemy chyba do tego, nie?
Tak. A to nadal, je, nadal jedynka?
Tak, tak.
No.
sto trzydzieści metrów.
Ło!
Jest.
Jak się zesrał.
O Jezu.
A pięćdziesiąt dziewięć coś niebieskiego, nie?
O kurde.
A, pierdolę.
Zjebałeś się?
Ja.
<laughs> O, tu jest.
Co jest?
Macie?
Walczymy. O kurwa.
Kurwa, nie widzę ile one... Jeden ma energii, kurwa.
Zabijcie tego z tego. Dobra, jeden padł. O kurwa, zajebał mi.
Leży.
O kurwa, zajebał mi. Czekaj. O! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? O kurwa, zajebał mi.
Leży, mówiłem.
Czekaj. Czekaj, muszę H. H biorę.
Dobra, jednego ujebaliśmy.
Dobra. Drugi jebnięty. Czekaj, mam perkę, że przełamuję.
Jak grałem na treningu, to te bloki stawiałem jak chciałem, a teraz kurwa...
O kurwa. No, no. Do góry zwiałem. Czekaj, czekaj. Marcin, ucieknij do góry.
Kurwa, ogłuszył mnie chuj. Już, już, już spierdalam. Dobra, chuje.
O właśnie, to chciałem zrobić. Tylko nie umiem wziąć tego.
To wiecie co, w chujowym miejscu stoję.
Ła, coś mi jebło. A, u góry chujek przyszedł.
O kurwa. I leżę. Leżę, leżę, wykrwawiam się.
Dobra, dobra. Kurwa, ich jest tu za dużo.
No to chuj, to już wykrwawiam się. I chuj. Dojebał.
Czekaj, czekaj.
No co, na co już, nie żyję.
Nie, nie, nie. A ja mówiłem do siebie.
Ale zajebałem mu.
Kurwa, ale mnie...
Oła!
Kurwa. Ja pierdolę, kurwa.
Ale się wyzywasz! O kurwa, nie to mam! A! Kurwa, mylą mi się te przyciski jebane.
Ja pierdolę, ty.
No nie wierzę, przerwał mi leczenie. Co za kurwa kretyn. Nie mogę się wyleczyć. Rzuca mi kamieniem, no. Przerywa mi leczenie, skurwysyn. O kurwa, o. No biegnij, kurwa! A! Się nie uleczę, panowie, to ja nic nie zrobię.
No, a ja, kurwa, jestem daleko w chuj.
Dobra, jest Dawid, widzę go.
Dawać, bo ja się tu klepię.
Ja jestem pięćset metrów od was.
Ale czemu ich tu jest tylu?
No bo wołają cały czas, ja sam wszystkich nie wy...
A trzeba było mnie, kurwa, podnieść.
Dobra, spierdalam.
Ale nie, wiesz, nie podniesiesz czasami.
Ja pierdolę, spierdalać, kurwa.
O kurwa, no a skąd oni się... Ole, ja pierdolę, ich tu jest! Nie mamy szans, chłopaki. No to kurwa, ja tu leję się z innymi w plecy, nagle od, od drugich dostaję. O, ale oni idą za mną. Czekaj, ja na dach muszę wejść, bo wtedy z dachu będę ich zwalał. Jedyna, jedyna rzecz, którą jestem w stanie zrobić. <clears throat> Dobra. Dawid, masz mało życia.
Wiem.
Chodźcie, prze, przeniesiemy na nasz teren, chodźcie walkę, nie na ich.
Tak, a ja...
No ja przeniosłem już daleko tu.
Idę do ciebie.
Ja nie wiem, jak wyjść, kurwa, z pewnej lokalizacji. To jest w ogóle jakiś śmiech na sali, kurwa.
Dobra, rozjebany. Dobra. Rozjebany. Dobra. Kurwa. Jebiem ich. Zmęczyłem się.
O kurwa. O, zajebał mi. Dobra.
Jestem już, biegnę do was.
Dobra, nie żyję, nie żyję, nie żyję.
Dobra, gitara. Rozgromieni.
O, ale kurwa było ciężko. Aha, bo oni mieli tą, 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 tą...
Chciałem tak umierać.
Tą salwę, nie? Taką. Co wzywała ich?
Nie wiem, jak ci dziękować. Czy to wystarczy?
Nie, za mało.
Przyszedłeś w ostatniej chwili. Dziękuję ci. Ci bandyci nie wiedzieli, co się dzieje.
My nie wiedzieliśmy, co się dzieje, ty. Kurwa, ich trzeba przeszukiwać, bo oni fajne fanty mają. Jesteście?
Ja jestem dwieście metrów od was.
No? Gdzie ty żeś po las?
No, szpunciłem po te, tu te trupy, co zabijaliśmy, wiesz? Do dwójki...
To wziąłeś od nich?
Bardzo nie chciałem tak umierać.
Wziąłeś od tych typiarzy?
No wziąłem, coś mi dali, kurwa, ale to tam... Czy to jest cenne, to ja nie wiem.
Dziękuję ci.
Idziemy do tej jedynki?
Do, do jedynki, tak, zróbmy jedynkę.
trzydzieści pięć metrów.
Mhm.
Gdzieś tutaj? Na tym budynku?
Marcin, idziesz? Jak tam?
No, jestem blisko.
Dobra.
Kurwa, wyjebało mi gra na bank.
A, bo ty już wiesz po grafice, tak?
No nie, nie po grafice, po prostu się frizuje w którymś momencie. I niestety ten, słuchajcie, no nie, to jest kurwa jakiś bezsens, kurwa pierdolony. Ja pierdolę, kurwa.
Ale za mało kurwa, wiesz?
Co mam kurwa w tym kurwa?
Dawid, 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 ho, ho, bo tu są butle, będzie wesoło.
Gdzie masz butlę? Gdzie masz butlę? Gdzie masz butlę?
Ten od razu, gdzie mam butle.
Siadaj na butlę.
Jest, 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 jebnięta, jebnięta.
<laughs>
O, ale wyjebało typa.
O, ja mam jeszcze jedną widzę. Dwie widzę.
No.
Idę po nią. O, ziom. Ziom, pa, co tu stoi? Je.
Idą, idą! O, <laughs> o kurwa! Dobra, giń, kurwo. Ole kurwa tych jest! Zmęczyłem się! Dobra. O, spadł. O, broń uległa zniszczeniu, na piąchy idę. Ale piąchy mam dobre.
czterysta metrów od was jest.
Kurwa, poczekaj, ja muszę broń sobie jakąś wziąć. Dawid, gdzie ty jesteś? Co tak stoisz? Teraz Dawida wyjebało?
Nie, no żyję. Butla jest. <laughs>
Poczekaj, poczekaj, czekaj, ja sobie ten tylko wezmę jeszcze. Jebnę broń jedną, dobra. I poczekaj, wytwarzanie muszę sobie zrobić tych.
Butla, kurwa.
Wyjebało coś, tak?
No butla.
Dobra.
Ty nie słyszałeś?
A.
Butla?
Słyszałem, tylko byłem w menu.
No patrz.
A...
Patrz, jakie kombo, patrz.
No, o, o to... No to one się... A, kurwa! Biją mnie! Zwiałem. O kurwa, bije mnie. Zaraz ginę. Muszę H użyć.
Biegną do ciebie, lubię.
Dobra. O kurwa! Pierdoliłem. Ale mi zabrali szybko energię. Więcej jest butli, stary.
Gdzie jest? O!
Rzuciłem.
Wali!
Dobra, tylko że u mnie N P C stoją, nie?
<laughs> Kurwa, ten jest.
Wali to.
Dobra, słuchajcie panowie, ja pasuję, bo to jest bez sensu.
Nie.
Teraz N P C są, wiecie, u mnie skaszanieni. E, ja podnoszę ten BIOS. To sorry, ale to, to bez sensu jest.
Dobra.
To jest, to jest, to jest szkoda, szkoda nerwów, nie? Szkoda nerwów.
O fuck! Fuck!
Ech. Oczywiście zakładałem, że to będzie to, no ale pewnie macie rację.
No.
E, to my kosimy tych zombiaków, czy co?
Na razie.
No, a co robić?
No nie no,
Hej, hej.
No, dobra.
pomyślałem o New Worldzie.
A.
Żeby się przenieść. No
Czekaj, kurwa, bije mnie. Dobra, to poczekaj, powykaszamy ich, to mi nie, nie robimy faktycznie misji, bo Marcin musi być.
no, no to wróćmy się do tego.
No. Tak.
Do bazy i ten. I pójdźmy sobie na New Worlda, nie?
Leki mi się skończyły.
W New Worldzie ci niepotrzebne.
Ale ja, kurwa, jak to było? Aha, bo to jest tu. O, Mołotowa mam. O kurwa. Słyszę, gdzieś koleś biega, ale nie widzę. Czekaj, trzeba tu poszpuncić teraz, stary.
Nie zbieramy nic?
No jak nie zbieramy?
Bo tu głowy będą, a te głowy to wiesz, cenna rzecz.
No ja tam zbieram.
Ale tu kurwa tego leży. Co tu się stało?
Butle wybuchały. <laughs> Zbieraj tam.
No kurwa, na kuj jadę jak dziki. <laughs> Już no, one się jak respią. Ty.
Te butle to mnie naprawdę i tak mnie jarają, że to jest głowa mała. Ej, to co, spadamy? Bo już zebrałem.
Poczekaj, niech pozbieram, bo tu mam tyle główek.
Ja już pozbierałem. Ja już tu nic nie mam.
A u góry, ty, poczekaj jeszcze u góry. Ale Marcina gryzło to, jak zobaczy, jaką ma wersję biosu, wiesz?
No wiem. Aha. Będę się śmiał, jak to gówno da.
No. Dobra. E, gdzie jest bezpieczna strefa? Gdzie możemy iść? Jesteś blisko?
Mm. To no to jest do odkrycia. Niedaleko. O. To odkryję.
No to idę za tobą. Kochanie, ale to przeszkadza mi światło. Czekaj, bo wygiąłeś, a ja już, już cię nie mogę złapać.
No tu, na dachu.
Ale ja cię nie mogę złapać.
Tu na dachu. O i miód jest pięknie.
O.
Gdzie jest generator? Odpalam.
Odpaliłeś?
Już.
O, żeś odpalił. Dobra, to tu kończymy chyba, nie?
Jo. To co, idziemy na New World, nie?
To jest. <clears throat>